Siema, Nowaczek siedemdziesiąt siedem, a dzisiaj nagrywamy kolejny odcinek. Wreszcie doczekaliśmy się tych player picków, których nie było wczoraj. Eee, dostaliśmy dwa player picki. Chyba dwa player picki z tego, co tu widziałem. Tak, to są dwa player picki. Eee, no, więc eee, no, eee, pokażę wam jeszcze drużynę tygodnia. Może coś tam trafimy ciekawego, zobaczymy. Yy, no z takiego Maguire'a bym się cieszył, jakbym go trafił. W sensie był, byłbym zadowolony, może bym się zadowolony. Yy, może bym się nie cieszył, ale byłbym, byłbym zadowolony, bo yy, nadziei to co nie robię na takie karty jak tu Martial, Aguero, Kane czy yy, Kante. Więc yy, odbieramy te dwa player picki i odbieramy pierwszego player picka. Lecimy. Jest Adama Traore, jest Adama Traore. Jest to dobry player pick. Czy dobry? No, dziewięćdziesiąt osiem tempa. E, karta nawet grywalna. Czy idziemy pod overallowo teraz? Nie, no idziemy pod Adama Traore. E, osiemdziesiąt trzy overall. Mieliśmy jego już, jego, jego kartę, Informa, e, który był na e, wahadłowym skrzydle. No więc przechodzimy do następnego player picka. I no, no. Więc na tyle chyba <laughs> z tych player picków. I teraz nie wiem, czy iść w bramkarza, czy iść tego w moje. Ja bym miał tempo. Nawet dałoby się tą gra-, kartą grać. Yy, obojętnie kogo tu weźmiemy. Pójdziemy pod... Yy, Jezu, nie wiem. Może C D B weźmiemy? Weźmiemy C D B sobie. Chyba. Kurde, bo nie wiem, czy iść tu pod overall. Nie, bierzemy C D B. Yy, jak na Silvera jeden, jeszcze dostaliśmy tu w prezencie za to, że nam nie dali w czwartek tych player picków. Dostaliśmy tam jeszcze jeden player pick dodatkowo. Yy, no, więc Adama Traore yy, trafiony. Tak jak chciałem. Zobaczymy, ile tam Adama Traore jest wart. osiemdziesiąt trzy. Yy, on jest na prawym skrzydle, z tego co pamiętam.
Z innej strony pozetu. Tam ustawiłem. Yy, zobaczymy. Karta, która jest obecnie na rynku warta około stu tysięcy, sto, sto dziesięć, sto dziesięć tysięcy, więc jest to dobry bardzo player pick. Yy, w sensie pod względem wartościowo. Yy, I zrobiłem jeszcze, żeby ten odcinek nie był tak bardzo krótki, yy, zrobiłem jedną paczkę w ligowych S B C West Ham, który zrobiłem oczywiście z Futbina, tam dziewięć tysięcy dałem za to. Złota paczka rzadkich kart, paczka za dwadzieścia pięć tysięcy, zobaczymy. Ostatnio w ogóle trafiliśmy ikonkę Inzaghiego właśnie z tej paczki. Dobrze, że wymiennego, chociaż się sprzedałem. Skład zrobiłem, no więc nie przedłużajmy tego i otwieramy tą paczkę. Czy będą chociaż ekrany? No nie będą ekrany, niestety nie będą ekrany. Mm. Lopez jakiś. Jakiś C Lopez. Yy. No, więc króciutki odcinek. Nagraliśmy te dwa player picki, jedną paczkę otworzyliśmy. Oczywiście nic nie wyleciało standardowo. Yy, no więc widzimy się do następnego odcinka. No, siema.